Hu, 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 hu. Oto jestem w tym świecie pełnym mechanizmów i bomb. Tworzę pułapki, dispensery i redstone to ma broń. Łuki, mieczyki, ja redstone'a moc sobie utrzymam. Jeden ruch dźwigni i już cały świat u swoich stóp mam. Ale o nie, noc nadchodzi, noc nadchodzi, creeperów bruchut. Pojawiły się, zniszczyć to, zniszczyć to, pracy mój truchut. Nie chcę w to wierzyć, nie chcę wierzyć, że to jest uchód. Jestem taki przerażony, przerażony, że tracę dom mój. Więc uciekam w świat, ja nie poddam się, nie poddam się. Zbieram żelazo, to uzbraja mnie. Kopię redstone'a, pułapki robię. Pewny jestem, nie powstrzymają mnie. To nie koniec jest, zobaczycie, jaką redstone moc ma. Przekonacie się, gdy wpadniecie do mojego dzieła. Możecie zwiewać, czerwona siła dopadnie i was. Ja nie boję się, światło proszku rozświetli cały świat, yeah. Ale o nie, noc nadchodzi, noc nadchodzi, creeperów bruchu, creeperów bruchu. Pojawiły się, zniszczyć to, zniszczyć to, pracy mój truchut. Nie chcę w to wierzyć, nie chcę wierzyć, że to jest tu chód, że to jest tu, yeah. Jestem taki przerażony, przerażony, że tracę dom mój. Teraz wielkiej zemsty przyszedł czas. Zrobię pułapki, rozwalę was. Redstone.